Dzień doberek. A borówkę to jak posadzić, jak się kupi? Na przykład u mnie na babiczanin kropka p l. Bardzo prosty poradnik, bo akurat wykopałem starszą sztukę, więc wsadzę sobie w to miejsce nową sztukę. Borówki jako rośliny kwaśnolubne nie rosną głęboko jakimiś mocnymi, grubymi korzeniami. Rosną szerzej, za to płycej. <laughs> Ja już we krwi mam te walaszkizmy. System korzeniowy borówki nie opiera się na żadnych grubych korzeniach, ale też nie opiera się na włośnikach. Roślina kwaśnolubna, czyli roślina wrzosowata, jaką jest reprezentantem rodziny wrzosowatych borówka, nie ma borówka korzeni włośnikowych, ma same drobne korzenie, ale to nie są włośniki. Już na dzień dobry to borówce robi troszeczkę pod górkę, no bo nie ma jednak tak sprawnego pobierania wody i składników pokarmowych i to musimy wziąć pod uwagę, jeśli przy okazji ta roślina nie korzeni się głęboko. Borówka jest rośliną o dużych wymaganiach wodnych i tak jak na przykład u nas w Polsce się mówi, że średnio pada na metr kwadratowy rocznie około pięćset do pięciuset pięćdziesięciu milimetrów, to dla niej będzie dobrze, jeśli będzie około siedmiuset. To znaczy, że musimy tę roślinę naprawdę podlewać. Tym bardziej, jeśli będziemy ją sadzić w takim podłożu organicznym torfowo-trocinowym.
Masz widzów.
Zostaw tę kurkę, ona najlepsze jajka znosi, jak w tych borówkach sobie pogrzebie. <laughs> Dobra, i teraz tak. Największy błąd, jaki jest przy sadzeniu borówki, to jak jeden z drugim głąbem przyjdzie i wam powie, że trzeba dołek pod borówkę wyłożyć folią. Nigdy tak nie róbcie, bo jak będzie sucho, to faktycznie troszeczkę ta woda może będzie dłużej się utrzymywała, ale jak spadnie woda, to tu będzie woda stała. Korzeń borówki lubi wilgoć, ale nie lubi brodzić w wodzie, zacznie gnić i mamy po borówce. Dziękuję, do widzenia. Żadnej folii. Poza tym, jak to później wyciągniecie bez darcia tej folii, bez zostawiania tej folii w ziemi, jak będziemy na przykład przesadzać te borówki? Bez sensu. Co robimy? Wykopujemy lejek jak po minie przeciwpiechotnej, czyli szerszy i płytszy. Tutaj mam już po wykopaniu rośliny, ja mogę to troszeczkę jeszcze pogłębić. Ciekawa sprawa jest taka, że ja tutaj jak sadziłem borówki, to robiłem rów i w ten rów wsypywałem torf i trociny. I zobacz, że tutaj tak naprawdę tych trocin nie widać. To to akurat się mi wsypało teraz. Nie widać tutaj w ogóle tych trocin. Co to oznacza? Ziemia jest organizmem właściwie, tak można byłoby powiedzieć, żywym. Tutaj masz dżdżownicę, tutaj masz myszy, wejdzie czasem jakiś kret, jakiekolwiek inne żyjątka w ziemi powodują, że ten torf się miesza z tą ziemią. I jak wykopujemy za kilka lat borówkę, się okazuje, jak ty to chłopie, to ty dniówkę dostałeś zasypanie torfu do dołków i tutaj nie ma torfu? To co, coś tutaj musiałeś odwalać, a chłop wcale nie odwalał, posadził naprawdę w torf, ale wskutek tych kilku lat to tutaj nie zostało dużo torfu takiego, który my widzimy, tylko gdzieś tam coś tam brązowego, a resztę przerobiły organizmy glebowe, które zmieszały z ziemią, my tego teraz nie widzimy, ale to tutaj naprawdę było.
Dobra, mamy wyrobiony sobie dołek, szerszy niż głębszy. Wysypujemy go. I teraz czym go wysypujemy? Wysypujemy go torfem kwaśnym. Jeśli robimy jakieś dodatki, to, to tylko dodatki. Trocina roślin iglastych, kora roślin iglastych i trocina najlepiej, żeby była przekompostowana, bo jak będzie tutaj świeża trocina, to może być problem z pobieraniem azotu, bo bakterie rozkładające trociny prędzej czy później zajmą się azotem, który podajemy jako nawóz naszym borówkom. I tu będą objawy niedoboru azotu. My wiemy, że daliśmy ze dwa trzy razy nawóz. To wszystko te bakterie, więc najlepiej byłoby dawać nie świeże, jaśniutkie trociny, tylko takie brązowiutkie już powiedzmy po jednym sezonie.
I jeszcze torf jest jaki?
I jeszcze torf jest wilgotny, bo suchy torf bardzo ciężko podlać, więc już na dzień dobry sadźmy w zwilżony torf. No. Mam tutaj mój lejek wysypany torfem kwaśnym. Teraz biorę roślinę. Jeszcze zanim wyciągnę z doniczki, to Ci chcę coś pokazać. Zobacz, tak stała doniczka, a borówka stała w tę stronę, bo prawdopodobnie tu miała sąsiada i poszła do światła i troszeczkę ją wygięło. I teraz jak ja mam sadzić tę borówkę? Tak jak była w doniczce krzywo, czy mogę ją sobie naprostować? Oczywiście, że mogę ją sobie naprostować i właśnie to zrobię. Nie będę sadził borówki w ten sposób, bo to jest bez sensu. Ja ją naprostuję i ta borówka będzie prosto. A korzeń będzie krzywo? Nie. Korzeń i tak się ładnie poziomo przekorzeni. Ciach, ciach. Wybieram sobie dołek pod naszą bryłę z doniczki. Ustawiam borówkę pionowo. Jest pionowo? Jest pionowo. I teraz mogę przysypywać. Jedna bardzo ważna kwestia w uprawie borówki. Czy borówkę sadzimy na taką głębokość, na jakiej była w doniczce, czy może płycej, czy może troszeczkę głębiej? Normalnie zalecenie zawsze jest takie, żeby sadzić mniej więcej tak, jak było w doniczce. Ale na konferencji borówkowej ci przyjdzie pan doktor i pan doktor ci powie, że na dużym wypizdowiu, gdzie pole jest odkryte bez żadnych drzew i jest po prostu przeciąg i wieje, to lepiej byłoby tę borówkę posadzić centymetr, dwa, trzy centymetry nawet głębiej, bo wtedy te młode, bardzo mocne pędy, które wyrastają tak naprawdę tutaj z granicy ziemi, z szyjki korzeniowej, one są trochę przykryte ziemią i nimi tak nie telepie i się nie wyłamują. A jak posadzimy na granicy doniczki, to może być tak, że nam się jakiś przyrost wyłamie pod wpływem wiatru, ale to mówię, w szczególnych przypadkach, jak mamy jakąś pizgawicę na polu. I to powiedział pan doktor. Ja bym powiedział, że sadzimy na płasko, tak jak było w doniczce. Ale pan doktor tutaj mówił, nie chcę rzucać nazwiskami, ale pan doktor, który bardzo y, ucierpiał wskutek gradobicia w swoim gospodarstwie, to kto z borówkowiczów jest, to, to wie już, o kogo chodzi, mówił, że można posadzić tam centymetr, dwa, może trzy głębiej. I teraz za każdym razem, jak dosypuję ziemię, ja nie naciskam na samym końcu i nie dociskam ziemi na samym końcu, za każdą garścią ziemi dociskam, garść ziemi dociskam, po to, żeby od samego dołu doniczki, bryły, w której była Roślinka, żeby była zagęszczona ziemia, żeby było zagęszczone podłoże. Dociskam, dociskam i dosypuję i dociskam. Za każdym razem. Roślina nie będzie się korzenić w bąbelek powietrza w ziemi, w jakąś taką pustą szczelinę. Musi to być wszystko dociśnięte, a wtedy mamy już prawie że sukces. Ciach. Mamy posadzoną borówkę? Mamy posadzoną borówkę. Pionowo? Pionowo, bo poprawiliśmy. W torf kwaśny, w torf kwaśny. Bez folii. Nawodnienie jest? No jest, jak się odkręci kran. Czy mamy wszystko już zrobione? Mamy zrobione. Przezimuję? To jest odmiana Blue Crop, przezimuję. W moim sklepie jest do kupienia babiczanin kropka p l. Na koniec filmu będziesz mieć jeszcze kod Q R, a w opisie filmu link do kupienia borówki. To jest odmiana Blue Crop, polska odmiana, owocowana, owocuje w okolicy połowy lipca. Zależy od sezonu, teraz była troszeczkę wcześniej. Jeszcze jedno pytanko. Na jakiej wystawie będziemy sadzić borówkę, jeśli chodzi o wystawę stron świata? Czy to będzie od północy, czy od południa, czy od wschodu, zachodu? Jak sadzisz na polu, to właściwie można powiedzieć, że ma światła tyle, ile się da. Jeśli nie ma na tym sadowni-, na tym jagodniku, y, żadnych drzew, to ma światło od wschodu do zachodu. Jeśli będziemy sadzić od strony północnej i jeśli tutaj będzie bardzo mało światła, te borówki mogą nam bardzo słabo, słabo przyrastać, słabo, słabo owocować, te owoce mogą być małe albo mogą być kwaśne. Także jeśli pytamy, na jakim stanowisku będzie rosła najlepiej borówka, to sprawdźmy, a na jakim stanowisku najlepiej rośnie w polu.
Także
W polu rośnie w słońcu od wschodu do zachodu i daje radę. Tylko żeby była woda. Na dzisiaj z tego poradnika sadzenia borówki to już wszystko. Pamiętajcie, żeby zostawić po sobie jakiś komentarz. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka. Trzymajcie się i do następnego. Na razie. Tak, mogę już?
Zawsze się pytasz i zawsze odpowiedź brzmi: możesz już. Albo te organizmy.
Albo te organizmy. No przynajmniej szkodnika nie będzie, nie?